Siema, jestem biruteqq, to jest kolejny odcinek na moim kanale, jest to 12. odcinek z kariery Boehly Prowadź, właściwie od 4 odcinków Boehly nie Prowadź. No, mam nadzieję, że popełnili błąd. Liczę na to, że im to udowodnimy, że udowodnimy Strasburgowi, że udowodnimy Boehly'emu, że ten błąd popełnili, że my jesteśmy kozakami. Właśnie to chcę im pokazać. Także co, zobaczymy, jak to się potoczy. No i przechodzimy do kariery. No i witam Was bardzo fajnym widokiem, mianowicie wygraliśmy z Paris FC 3-1. Dlaczego akurat tak Was witam? No bo wchodziłem do meczu, żeby zrobić parę screenów do miniaturek, dlatego też przesymulowałem sobie go po prostu do końca po zrobieniu screenów. Dlatego właśnie zaczęliśmy odcinek w tym miejscu. No i dobrze, 3 punkty, 3 punkty przewagi nad Metz. Widzę, że są wiadomości i to dosyć sporo, raporty. Dobrze. A już myślałem, że to był ktoś solidny, ale nie, chociaż teoretycznie mogliśmy go wziąć i sprawdzić możliwość zmiany pozycji, ale tego nie zrobiłem, czasu nie cofnę. Tutaj Bertrand, no gdyby nie ten potencjał, który był bardzo niski, to bym go wziął. Tutaj Obert podobnie. No i to tyle z rzeczy, które nas interesują i co? I lecimy dalej, przed nami mecz z Amiens. No i tutaj sprawy kontraktowe, ja tę dwójkę olewam, a właściwie nawet ich wystawię na listę z tego powodu, że no, może jakiś głupiec się trafi, który go kupi. Miejsc nadal nie mamy, wolnych stanowisk nadal brak, jest ich 10 i to jest nasz maks. Mamy już, o nie, już chciałem powiedzieć, że styczeń, ale jeszcze stycznia nie ma, jest grudzień. Zostaliśmy menadżerem miesiąca, zobaczcie. Zostaliśmy menadżerem miesiąca, to jesteśmy my prawdopodobnie. Tak mi się wydaje. Czy to my? Czy to Van Bommel? Halo? Tak jest, oczywiście Mark Van Bommel zawodnikiem, właściwie menadżerem, zawodnikiem. Menadżerem miesiąca, 4 mecze, 4 zwycięstwa w listopadzie, no niszczymy tę ligę, tak? Jeden remis, 3 porażki tylko. Także bilans bardzo dobry. No i przed nami kolejne spotkanie. Tutaj jedyne, co musiał zmienić, to oczywiście Kechtę, a także no tego Kinkue, tak? Jeszcze nie zwariowałem, żeby chłopak cały czas grał w podstawie. Chociaż w sumie zagrał 2 mecze, tak jak teraz myślę. No to niech się cieszy, tak? 2 mecze w podstawie. Nie planowałem tego, ale przyznam się, że po prostu zapomniałem, żeby go zdjąć. Mbemba również wejdzie sobie na ławeczkę. Powoli przygotowujemy go do rozegrania spotkania w podstawowym składzie. Debiutu w tym sezonie. No i co? Tutaj oczywiście liczę na 3 punkty. Na gol Chediry przede wszystkim liczę. Może nie przede wszystkim, ale liczę. No gola nie ma, ale mecz bardzo dobry. Reina Adelaide 2 gole. Kuzjajew znowu z golem. No ta nasza pomoc jest naprawdę fantastyczna.
Aliou wszedł, Loris również i zagrali na poziomie, powiedzmy, no takim wiecie, neutralnym, 6-0, czyli nic złego nie zrobili, nic dobrego raczej też. Oferty innego klubu, Ulsan, Hyundai, ale Tifax, spoko, możecie sobie iść. Będzie trzeba pewnie kogoś za nich ściągnąć kiedyś, chociaż właściwie nie mieliśmy ani jednego meczu, w którym potrzebowaliśmy rotować bokami obrony, więc nie wiem, czy będzie to potrzebne. Wydaje mi się, że na ławkę być może tak. Aha, mam od was jeszcze kilka propozycji transferowych, zapomniałem w poprzednim odcinku, ale no był tam Hato, czy tam Ato z Ajaxu. Wydaje mi się, że jest to zawodnik troszkę za dobry. No ale oprócz tego jest jeszcze Avila na SO proponowany. Możemy go sprawdzić, przyznam się szczerze, że... A to nie ten. To czekajcie. Bo tutaj kolega pisał, że Avila na SO, ale widzę, że Avili na SO tu nie ma, ale ewidentnie tutaj QB4609 pisał, że Avila na SO, no ale dobrze. Alienus pisał, że mamy tutaj jeszcze sprawdzić Gameiro. Oczywiście no Gameiro już sprawdzaliśmy, no nie wygląda on dobrze. Ale oprócz tego jest jeszcze Manu, Frost i dwóch innych, także po kolei Manu, zobaczmy, jak on wygląda, co to za pozycja. Brydon Manu, to jest ten. Okej, co prawda napastnika nie potrzebujemy, ale możemy sobie go dodać. Frost do tego jeszcze był, Frost. Takiego gracza nie ma. Czekajcie, on ma na imię Marcus i Marcus Frost niby. Zobaczymy, Marcus F. Force, ok, czyli drobna pomyłka. Znowu napastnik, Finlandia. No, sprawdźmy sobie, chociaż tych napastników to przyznam, że już nie potrzebujemy. Cadiut i Kiei. Zobaczymy tego Kiei najpierw. Znowu napastnik. Widzę, że tutaj no ewidentnie te propozycje były względem poprzedniego odcinka. Dziękuję, chociaż no oczywiście tych napastników już nie potrzebujemy, aczkolwiek i tak sprawdźmy sobie ich. Tutaj Francuz, znaczy Włoch, Francuz, to niezły Francuz. I jeśli chodzi o propozycje, to wydaje mi się, że to tyle. Także możemy przechodzić sobie do oczywiście raportów. Bo tutaj oczywiście nasi skauci szukają nam pomocników. Chciałbym znaleźć jakiegoś 4 na 3, to było spoko. Dobra, zacznijmy od Francji. I tutaj oczywiście w napastnikach, no zarąbiście. Alvarez to jest gracz, którego na pewno będziemy mogli ściągnąć. Julien Maggiotti, przyznam, że no jest to bardzo włoskie nazwisko, chociaż widzę, że to nie jest nasz poziom, więc go usuwam. Metinho, zobaczmy sobie go. Gori, to mnie nie interesuje. Pape Gueye, zobaczmy, ile on ma overalla, bo w Sewilli miał naprawdę dobry okres. Tutaj Tom LeBeau, ale to przeczytałem. Prawie dobrze, prawie dobrze. Alimani Gori prawdopodobnie się nie przyda, bo to jest lewy pomocnik, więc ciężko byłoby nam znaleźć dla niego pozycję. Posprawdzajmy sobie tych młodych również, bo czemu nie? Może coś z nich będzie. Amir Richardson. Tutaj zawodnicy mniej ciekawi. Jesse Deminguet. Bardzo fajnie byłoby podkraść Strasburgowi jakiegoś zawodnika. Deminguet mógłby być jednym z nich, więc dodałem sobie go do listy, bo a nuż No nie wiem, może będzie chciał do nas przyjść. Jak już będziemy w tej samej lidze, to czemu nie? No tutaj nie, tutaj odrzucam. Tych napastników, tak jak mówiłem, jakoś mocno nie potrzebujemy, znaczy wcale ich nie potrzebujemy właściwie już. No ale pomocników już bardziej. Ole Polma, no raczej tutaj overallowo nie wygląda to dobrze, nawet jakbyśmy mieli go wypożyczyć, co również byłoby dobrą opcją. Tu podobnie z Lune, podobnie z Olesenem, także tutaj wszystkich wyrzucam, bramka również. No a na obronę tutaj już prędzej byśmy mogli kogoś znaleźć. Ten Knezewicz, zobaczymy, jak on wygląda, totalnie go nie kojarzę. No a tych panów również usuwam. Teraz Włochy. Tutaj oczywiście atak wyrzucam, bo tych napastników mamy na liście sporo, plus oczywiście wy kilku podesłaliście. I zobaczmy, czy na pomocy. Ten Dalcio, powiedzmy, że może coś z niego być, także sprawdzimy sobie go. Zaruri odszedł z Burnley, widzę. Ciekawe czemu, nie dawał rady, czyżby. Tameze, Adrien Tameze, zobaczymy. Wolni zawodnicy to odpada, Cezar Casadei no to również jakoś mi tutaj do tej kariery nie gra. Wylan Cyprien, ale bardzo niska klauzula, więc tutaj prawdopodobnie również, o Boże, Zaire Emery w Milanie, no tego, Gavi w Juventus, dobrze. Odejdźmy stąd, bo tutaj ewidentnie wkraczamy w jakieś dziwne rejony. Ponownie napastnicy, ponownie oczywiście wszystkich usuwam, no ale w pomocy już tutaj warto się bardziej skupić, no, chociaż widzę, że o, ten Bardi, zobaczymy sobie go. Wolnych raczej odrzucam, bo chciałem, mamy gotówkę, więc nie bójmy się jej wydawać. Tego nie, bo nie zamierzam czytać tego nazwiska co mecz, ale Cham, klauzula niska, racja, ale nie wiem czy tutaj, no zobaczymy go. Dodałem sobie go, najwyżej się go usunie, nie zaszkodzi go przeskautować. Przynajmniej będziemy mieć pewność, że to nie jest zawodnik dla nas, bądź właśnie, że jest. Chociaż myślę, że bardziej skłaniam się ku temu, że to nie jest zawodnik dla nas, ale sprawdźmy. Dobrze. Szczerze, fatalne były te scoutingi. Tak naprawdę no, nie znaleźliśmy tam nikogo takiego, wiecie, kogo bylibyśmy pewni. Po raz pierwszy nasi zawodnicy są zmęczeni. I to tak solidnie, ale to nic, bo oczywiście nasza rotacja jest całkiem silna, w sensie mamy wielu zawodników do rotacji, więc to nie problem. Kinkue na ławeczkę i może Logbo zasługuje, żeby czasem... W ogóle ten Kitala coś gra, w sensie Chedira jest tak zarąbisty, że szczerze nie wiem, czy Kitala, który overallowo nie jest wcale słaby, czy on gra. No, on zagrał dwa spotkania i chyba te spotkania to były te na początku, <laughs> także do Chedira, no zobaczcie na te statystyki, 15 goli, 15 asyst. To jest po prostu napastnik kompletny. Na tę ligę to jest najlepsze, co mogło nam się trafić. Ja będę to powtarzać co odcinek, jeżeli on będzie tyle strzelać, ale gościu jest niesamowity.
3 punkty, Chedira z kolejnym golem. Aliui, Ruiz, Ndiaye do tego dokładają po brameczce. Aliui dziesiątka, to musiało być bardzo dobre spotkanie z jego strony, naprawdę. Szkoda, że bez zmian, szkoda, że bot tak mało rotuje. To właśnie kolejny problem FC24, jak i wszystkich FIFA wstecz. Nie wiem, czy wszystkich, ale ostatnich pięciu na pewno. Tutaj kolejne oferty, on nadal je odrzuca, nas to nie obchodzi, bo my go z chęcią z klubu wypchniemy, tego Nego, jak i tego Hayama, El Hayama, ja nie wiem, jak on się nazywa. Laval MFC i to jest idealna okazja, żeby dać szansę oczywiście zawodnikowi, któremu mówiłem, że szansę dam, czyli Mbembie. Mówiłem, że zagra i to jest szansa dla niego. Ja myślałem, że jest młodszy. Chłopie, no dobrze, jak już obiecałem, to zagrasz, ale generalnie to prawdopodobnie to będzie twoje ostatnie spotkanie. <laughs> Ale dobra. Tutaj... Dobrze. Serio, myślałem, że on ma z 22 lata. <laughs> No mały fail, ale skoro już mówiłem, że zagra, to niech sobie zagra. To ten Wharton ponownie wygląda fajnie, 20 lat tylko, no ale zobaczcie, on nie ma gdzie grać. Ale możemy spróbować zrobić jedną rzecz, a mianowicie no tak wskazać mu lekko drogę, żeby może jakoś do przodu poszedł, ale najpierw zobaczymy, czy Kinkue ma najkrótszy plan, bo ja naprawdę widzę w nim jakąś przyszłość, nawet na ławce. Dobrze, Wharton, nie, Wharton chyba, nie? I tutaj, no ewidentnie wskazane miał, żeby iść w defensywę, ale właśnie bym chciał, żebyś bardziej poszedł w ofensywę. Pracowitości w ataku nie mogę mu zmienić, więc niech idzie na cofnięty rozgrywający. Jest to krótki plan i plan, który no, daje mu właśnie ofensywę, także niech on to robi. I czekajcie, my mamy wypożyczone kilku zawodników. Jak to wygląda? Gdzie ja to mogę sprawdzić? Tutaj. No, czy z nich coś będzie? Raczej nie. Może jakby mieli po 4 overalla więcej. Zobaczymy, jak wrócą z wypożyczeń, chociaż raczej mocno się nie rozwiną. No ale a propos rozwoju, to widzę, że pan Pierre również jakoś mocno dynamicznie się nie rozwija, co mnie troszkę smuci. Niech on sobie zrobi pracowitość w obronie, bo <laughs> to mu się przyda. Średnia pracowitość w obronie, będąc środkowym obrońcą, to niezbyt dobry pomysł. Dobrze. Lecimy do kolejnego spotkania. Liczę na 3 punkty i 3 punkty... 3 punktów nie ma. Jest punkt. Mbemba niby z golem. Ale cóż, no. Myślę, że i tak będziemy na pierwszym miejscu w tabeli, bo no raczej nas Metz nie goniło. No właśnie, 7 punktów przewagi, co prawda mecz więcej, ale to i tak jest taka wysoka zaliczka, że o właśnie, Khalid El Hajjam odchodzi do Al Ettifaq, fajnie, wracasz do, nie wiem czy wraca, nie wiem skąd on jest, w każdym razie wraca do kraju, Nie wiem, muzułmańskiego. <laughs> W sensie staram się znaleźć jakieś powiązanie, to jest chyba jedyne, bo jeżeli on jest z Maroka, no to w sumie niewiele go łączy z Arabią Saudyjską. <laughs> No ale dobra. Nego również odchodzi. Dwóm zawodnikom kończą się kontrakty, oczywiście jeden z nich jest Nego, który już odszedł. Kurczę, ten Gorgelin, ciul wie jak to przeczytać. W sensie spróbujmy, że on będzie zgodzi się na obniżkę pensji. No nie, ale mi się nie chce. Mi się nie chce wchodzić w negocjuj. Ja wolę go nie mieć niż klikać negocjuj, serio, jakby <laughs> totalnie mi się nie chce, bo to jest bramkarz, który i tak nie zagra, który jest stary, nie ma żadnej przyszłości, przeszłość może ma, ale przyszłości to niezbyt. Także totalnie mi się nie chce. Ej, czekajcie, jest już styczniowe okienko transferowe. Tutaj by się przydało faktycznie dokonać jakiegoś transferu, tylko za bardzo nie wiem jakiego. W sensie przydałby się pomocnik, ale na liście to tak. Ale ten Le Marechal. Ja wiem, że dopiero odszedł do Evertonu i prawdopodobnie jeżeli go weźmiemy, to on nie będzie dużo grać. Ale naprawdę, ja bym go widział u nas, w sensie jako rezerwowego. Odszedłby oczywiście ten, zapomniałem jak się nazywa, ten, który teraz zagrał. No i przyszedłby Le Marechal. Ale oni nie chcą go wypożyczyć, więc może za rok go kupimy. Bo gościu wygląda bardzo fajnie. I myślę, że do Ligue 1 mógłby przyjść. Końcowe raporty. Dalcio, no za słaby. Knezewicz, no również za słaby. Tutaj już szukamy kogoś, wiecie, 72, 3, Lebeun też za słaby. Więc trzeba czekać na te scoutingi. Scoutingi naprawdę nie robią szału, ale no liczę, że jednak któryś z nich będzie wyglądać na tyle dobrze, że się skusimy na kupno. Dużo tych scoutingów przyszło. Lebreton. Nie wiem, jaki on ma potencjał. No dosyć wysoki, to 81 jest, widzę. Ale no, dodajmy go do listy. Obserwujmy go po prostu. I patrzymy dalej. Oliver Ntcham. No to jest taki gracz, który byłby fajny na ławkę, ale my właśnie potrzebujemy kogoś do podstawy. Kogoś jak Enis Bardi. Ja bym chciał zobaczyć potem, jaką on ma przeszłość oczywiście. Gdzie on grał, w jakich ligach, jak sobie dawał radę. Zobaczę to zaraz na Transfermarkcie, bo nie wygląda on źle. Zawodnik z Macedonii, Adrien Tameze, to również jest ciekawie wyglądający zawodnik. Nie wiem, ile on tam może grać. Zaraz sobie to sprawdzimy. Cadiut. To jest Włoch. Włocha bym raczej nie chciał mieć we Francji. Nie wiem, no jakoś mi się to nie łączy, nie klei mi się to. Richardson. No to już wygląda fajnie. Oczywiście, no raczej nie chciałby pójść do drugiej ligi. Metinho out. No Pape Gueye to jest zdecydowanie dobry zawodnik. Myślałem, że on ma 77, ale no nie. Kiei to raczej jest za słaby gracz. Już. Czerndur. Można wypożyczenie kiedyś. Dodam sobie go do listy. Claude Maris. Sprawdźmy sobie go. Sprawdźmy sobie go.
Tutaj Riedewald, nie wiem, jak to się czyta szczerze. Ale to jest SPD, no SPD to nas nie interesuje. De Bruyne no raczej nie pasowałby do naszego zespołu. W sensie, no coś mi w tym pomyśle nie gra. Nie wiem co, możecie dać w komentarzach. Dać znać w komentarzach, co jest nie tak w tej propozycji. Bo kurczę, chyba wszystko, autentycznie. No jak można zaproponować zespołowi z drugiej ligi Alvareza, kurczę, w sensie czy Juliana Alvareza, czy Kevina De Bruyne. To jest totalny nonsens. Dobrze. Zobaczmy, kogo w pomocy ma Torino. Czy ten Tameze mieści się tam w podstawowym składzie? Bo mógłby wrócić do państwa, z którego pochodzi. W którym, w sumie nie wiem, czy pochodzi. No pochodzi, dobra, nieważne. Gdzie jest Torino? Skipnąłem ich, czy oni mają jakiś przedrostek? Co to jest? Ferral Pisalo, no to nieźle. Ej, Torino spadło... Nie. No nie. No co wydajecie? Jeżeli Torino spadło z ligi, to ja się nie będę zastanawiać i go biorę. Torino spadło z ligi. Wow. W sensie to jest naprawdę tytułowany zespół, więc jeżeli oni spadli z ligi, to nieźle. Karamochowi się kończy kontrakt. Ciekawe, jak on wygląda. Dodam sobie go do listy życzeń, bo to może być zawodnik, którego weźmiemy. I to w ciemno. Radonić, co tu się dzieje? Oni ewidentnie chcą odejść z tego Torino, bo widzą, że to jest, kurczę, no tonący statek. Galeno, Boże, taki zawodnik w drugiej lidze. Ilić, Jeny. Kone, w sumie go dodam, zobaczymy. Szczerze, to Ricci, zobaczcie. Szczerze to mi to nie robi, czy on jest tutaj podstawowym zawodnikiem, czy nie, no bo jeżeli on gra w drugiej lidze włoskiej, to raczej wolałby mieć pewność, że za pół roku będzie grać w pierwszej lidze francuskiej, także myślę, że Tameze możemy brać w ciemno. Dobra, jego wartość to 4 miliony, ja mogę zaproponować 3300 i do tego 7%. Ofensywnie, zobaczcie. Zobaczcie, to będzie bardzo dobry deal. On ma swój wiek, oczywiście, ale 3 miliony za takiego gracza to jest cena, no to jest cena po prostu wymarzona. Także Tameze prawdopodobnie zostanie naszym nowym zawodnikiem. Zacznijmy również ostro, no kluczowie, nie dziwię się, że kluczowym być chce, ale to jest bardzo fajne wzmocnienie. 3 lata, super, zgadza się. Adrien, dobrze, bez klauzuli, również się zgadza. I podwyżki ci nie dam, ale dam ci bardzo fajny bonus. 50 tysięcy, czyli 10 tygodniówek. No i Tameze się zgadza. Nam to oczywiście gra, bo ściągamy bardzo dobrego pomocnika jak na naszą ligę za bardzo fajną kwotę. W sensie 3300, może dało, na pewno dało się mniej, B, na pewno dało się mniej, no bo skoro od razu się zgodzili, to pewnie dało się tutaj jeszcze bardziej wytargować. No niby za 2800, no czaicie ściągnąć aż tak poniżej wartości, to byłoby super, ale no... Dobra, czekamy oczywiście jeszcze na te scoutingi Karamocha i Radonicia. Mam nadzieję, że nikt nam ich nie sprzątnie. Zobaczmy sobie jeszcze obronę. No ale tutaj...
Tutaj to tak nie do końca. Tutaj tak nie do końca, dobrze. Tamtego zawodnika z Macedonii w sumie możemy już olać. W sensie niech on zostanie na liście, ale skoro mamy Tamezę, to raczej... Ej, co tu się stało? Stop, stop, stop. A, to jest grudzień jeszcze, dobra. Zobaczcie, no nie dziwcie się, że się pomyliłem, bo... Jesteśmy oczywiście w głównym menu kariery, w centrali i nie mamy tutaj podanej aktualnej daty. Jest podana data następnego meczu, ale nie ma aktualnej daty, dlatego się też pomyliłem, bo myślałem, że jest już styczeń, a styczeń jest dopiero teraz. Także wszystko jasne. Adrien Tameze nowym zawodnikiem Le Havre. Powiem szczerze, że tak się wciągnąłem w tę karierę, że nawet nie myślałem przez chwilę, żeby sprawdzić oferty prac. Zaraz to zrobimy, ale bawię się w tym Le Havre lepiej niż w Strasburgu, nie ukrywam. Także <laughs> chyba tu zostaniemy, chyba tu zostaniemy. No dobrze, Adrien Tameze, no to będzie prawdopodobnie nasz podstawowy zawodnik. Oczywiście, no, konsekwencją tego będzie odejście Mbemby. No z tym będzie musiał się pogodzić nasz pomocnik. Także co? Przechodzimy do centrali składu. I tutaj oczywiście pierwsze co, to no również no, ten Wharton, no z niego już nic nie będzie. W sensie ja nie mam gdzie go wstawiać w ogóle. Ewentualnie jeżeli on będzie mógł grać na SPO, to wtedy pomyślimy. No ale on 16 tygodni, to nie ma sensu. Przepraszam Wharton, ale ty się tylko marnujesz w tym klubie. Mbemba to samo, niestety musisz odejść. No i Tameze to jest pomocnik bardziej defensywny i teoretycznie on mógłby tu grać. Teoretycznie on nawet mógłby grać na SO. To jest bardzo fajna alternatywa. To jest bardzo fajny zawodnik, serio. Rozgrywający. I w sumie, czy ja tutaj chcę jeszcze coś zrobić? Chyba nie. Chciałbym, a w sumie wystawmy jeszcze na sprzedaż jednego skrzydłowego, bo naprawdę ich jest tak wielu i my nie mamy co z nimi robić. Oni nawet nie zadebiutowali. No, Sumare zagrał raz. No ale jeżeli Sumare nie może grać na ataku, czy na SPO, to on jest nam totalnie bezużyteczny. W sensie, no możemy go dać na SN. Może coś z niego kiedyś będzie, aczkolwiek wątpię. Tutaj nawet on na SN będzie 5 tygodni, co jest dosyć długą długością? <laughs> Długą, nie wiem, dobra, nieważne. Reynald Light, jak on wygląda teraz? 6,94, porównajmy sobie tych naszych zawodników. Aliui, zobaczcie, jak on gra naprawdę dobrze, jak już gra, więc trzeba mu dawać też tych szans więcej. No Chedira jak zwykle genialnie, ale ja bym chciał jeszcze zobaczyć Kuzjajewa. Targalin 6,61, Kechta, no Kechta dużo słabiej. Kuzjajew bardzo fajnie, 7 goli, 3 asysty, to są świetne statystyki. A jeśli chodzi o obronę, Eikinkue sporo razy zagrał, ja myślałem, że on mniej razy grał, ale on często musi wchodzić z ławki. Sangante, no ewidentnie tutaj się wyróżnia na tle na przykład Salmiera. Ruiz to jest bardzo dobre wzmocnienie, no bo on gra dużo lepiej niż Salmier, dużo lepiej niż Lloris, także Ruiz, no faktycznie musi być naszym podstawowym zawodnikiem, tak? Bo ewidentnie gra lepiej. Ten Lloris to naprawdę radzi sobie średnio. Touré w sumie też. Dlatego to trzeba wziąć pod uwagę.
Reina daje czerwona kartka, także on niestety nie zagra. Mamy Puchar Francji z Saint-Étienne. To jest zawodnik, klub oczywiście z Ligue 1. Także no, klub dosyć mocny. Przybycie oczywiście Tameze, no wiadomo. Odejście zawodników, raporty zwiadowcze. Dobrze, kogo my tu mamy? No nikogo ciekawego raczej. Niestety Tegana, no Tegana nie oddaje. Tutaj zawodnicy bardzo słabi. Ale może pan Besnard kogoś znalazł ciekawego. No chyba również nie, ewentualnie ten Durant może. No nie, no ten potencjał jest fatalny. Jung to w ogóle był hit, w sensie gościu był tak skrajnie słaby. No dobrze, oferta za Whartona. I tutaj oczywiście, jeżeli dacie więcej, to ja go sprzedam. Zacznijmy, wiecie, no ponegocjujmy, bo ja tak naprawdę nie wiem, ile możemy za niego wziąć, także... Bo czasami, wiecie, jest tak, że możemy wziąć tylko 50 tysięcy powyżej wartości, a czasami jest tak, że faktycznie za zawodnika można wynegocjować więcej. Także spróbujmy. Tutaj kogo oni nam proponują? No nie, no to w ogóle... O czym rozmawiamy? O czym my rozmawiamy? Zacznijmy od 3 milionów, co najmniej 2300. Southampton, wy macie pieniądze. Wy macie pieniądze, nie, no nie ukryjecie ich przede mną. W sensie widać z daleka. Po prostu jak przychodzi klub z Anglii, no to można być pewnym, że oni mają pieniądze. O Jezus, ta oferta jest... A nie. On jest tak mało wart? W sensie 69 overall, 28 lat. Ta wartość jest naprawdę niska. Myślałem, że on jest więcej wart, no ale dobra. Ta oferta ma sens, ale skoro dali tak dobrą ofertę, to znaczy, że mogą dać jeszcze lepszą. Także zobaczymy, czy dadzą. No i ten mecz z... No kurczę, chcę już przejść do tego spotkania, a tutaj kolejne oferty. Logbo, ja go prędzej wypożyczę. Ja go prędzej wypożyczę. Uuu, i to jest fajna oferta. I to była fajna oferta. Ale wiecie co? My jeszcze poczekamy, bo wolę tego Grandsira sprzedać niż Casimira. A za... Także no, wolę dostać mniej kasy, ale za zawodnika, który na pewno tej przyszłości będzie mieć. Także poczekajmy na kontrofertę. Mam nadzieję, że tamci się nie rozmyślą. Dogadali sprzedaż za Grandsira. 2300, ale tu nadal jest w trakcie negocjacji z Palermo, więc poczekajmy, bo w razie czego sprzedamy go za 2300. To również będzie fajna kwota. A Casimir zostanie, no bo za pół roku gościu się rozwinie o 1 i weźmiemy 500 tysięcy więcej. Rozmowy spełnione niczym, to nic. Aha, z Grandsirem, no dobra. Ale to nadal, ja wolę sprzedać Grandsira i za nawet te 2400, 2500 niż tego Casimira. Boże, nie mają tak podobne nazwiska, grają na tych samych pozycjach, właściwie nie grają, tylko nominalnie na nich są. Dobra.
Kogo oni mają w składzie? Pisa. Czy kogoś ciekawego, bo w sumie... O Boże, Beruato jeszcze tu jest. A to jest druga liga włoska pewnie. No dobra. Winiato, co oni mają za skład jakiś dziwny? W sensie serio, to jest takich dwóch kozaków, Lukka, którzy naprawdę przewyższają tą ligę i ten zespół. 2500. No i super. Bardzo fajna kwota za niego. To mi się podoba. Mbemba, milion, spoko. Nawet mi się nie chce negocjować. Basak Szechir również przyjmuje. No i tego Casemira odrzucam, bo mówię, wolałbym go sprzedać za pół roku czy za rok. Właśnie, mieliśmy sprawdzić oferty pracy. Interesuje się nami tylko Clermont Foot, które jest poniżej nas w tabeli, w tej samej lidze. Także w ogóle nie ma sensu przechodzić. Tak tylko chciałem sprawdzić z ciekawości. Ruiz jakąś tutaj wiadomość nam wysłał. Ja się zgadzam. Oczywiście, że zagrasz lepiej niż Loris, bo Loris to generalnie swoimi występami się nie popisuje. Tameze zadebiutuje tutaj. Targelin zagra i zagra również Aliui. Loris ma czerwone skupienie. Szkoda w sumie. I to tyle jeśli chodzi o zmiany. Ewentualnie na ławkę możemy wstawić kilku zawodników, którzy nie grają zbyt często. W stylu Wharton chociażby. No ale tak to nie ma sensu jakoś mocno rotować, bo w sumie chciałbym, chociaż no, Saint-Étienne nie jest jakimś mega mocnym przeciwnikiem, więc chciałbym ich pokonać. Jest to możliwe mimo wszystko, mimo że jest to zespół z ligi wyżej. No i zobaczmy. Wygrywamy 3-0. Wow. Chedira z golem, Aliui z golem, Sumare z golem. Wszedł, strzelił bramkę, fajnie. Wharton też wszedł, Kinkue też wszedł, także no troszkę rotacji było. No i przechodzimy do 1/8. Fajnie, fajnie. W sumie w tym okienku wydaje mi się, że to tyle będzie. Że raczej nikogo więcej ściągać nie będziemy. Cały czas brak wolnych stanowisk. No szkoda, bo w sumie kilku ciekawych trenerów jest, więc na pewno jeżeli stanowisko się pojawi, to będziemy chcieli kogoś ściągnąć. No ale dzisiaj to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Mam nadzieję, że podoba Wam się to, że w końcu osiągamy fajne wyniki, bo w tym Ligue 1 w Strasburgu było ciężko. Także co, widzimy się w kolejnym 13 odcinku. Na dzisiaj to tyle. Siemano.